Bogu Rodzicu Dziewico, Najświętsza Czysta Pani,
Oblubienico, raduj się.
Królowo Matko Dziewicza, Królowo ochronne z nami.
Oblubienico, raduj się.
Wywyższona ponad niebu, nad słońce rozświetlona.
Oblubienico, raduj się.
Radości chórów dziewczęcych, nad anioły wzniesiona.
Oblubienico, raduj się.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Pociecho ludu biednego,
Przyjdź i drogę wskaż,
Pani wszelkiej światłości,
do Syna Twego nas prowadź.
Matko tkliwego serca,
Pokój światu daj.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Dziewico Matko Chrystusa,
Przyjdź i drogę wskaż,
Dziewico Matko Kościoła,
do Syna Twego nas prowadź.
Dziewico Matko ludzi,
Pokój światu daj.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Matko przez Syna nam dana,
Przyjdź i drogę wskaż,
Matko, która nas słuchasz,
do Syna Twego nas prowadź.
Ty nas zawsze rozumiesz.
Pokój światu daj.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami Idź. I moi drodzy, kazanie o Matce Bożej. Przypominam, już od prawie dwóch lat głoszę kazania o Matce Bożej do dnia dzisiejszego. To dzisiejsze kazanie będzie trzysta czterdzieste o Matce Bożej. Wykonuję prośbę świętego Jana Ewangelistę. Prosił mnie, abym, kiedy skończę moje kazania, zajął się o kazaniami o Matce Bożej i przynajmniej jeszcze na rok, a chciałbym na dwa lata mieć, mówić o niej, aby was przygotować na rok dwa tysiące siedemnasty, kiedy w kościele będą chcieli na pewno Lutra wynieść na ołtarze i zrobić zdrajcę świętego, a masoni będą obchodzili dziewięćset lat swojego istnienia, trzysta lat wyjścia z ukrycia i dopiero wtedy pokażą Kościołowi swoje pazury i swoje potęgę, swoją potęgę. Ale Matki Bożej nie pokonają, więc my idziemy za nią. Mówię kazania z naszej książki, z naszych orędzi, Kontemplacja Maryi, są to orędzia zebrane z dwudziestu kilku tomów o Matce Bożej. Jestem przy punkcie, gdzie święty Józef wspomina o Matce Bożej, kim ona była w jego oczach, kiedy on był opiekunem jej i Pana Jezusa. Jesteśmy przy rozdziale, punkcie dwunastym, jak pokochać Matkę Bożą. Wyjaśniałem wam cały szereg punktów. Najważniejszy punkt to trzeba przyjąć Matkę Bożą jako matkę. Jeśli ją nie przyjmiemy jako matkę, nigdy nie skorzystamy z jej pomocy. Najbardziej niebezpieczna herezja dzisiaj w Kościele Polskim to Matkę Bożą chcą wprowadzić do szeregu świętych, że była jedna ze świętych, nie że uprzywilejowana w łasce, tylko jedna ze zwykłych świętych, w związku z tym nikt ją nie potraktuje jako matkę. Nad tym mamy pamiętać, że Matka Boża nigdy nie potępi, nigdy się nie gniewa, nigdy nie wypomina. Choćbyś był największym łotrem, wrócisz do niej, zyskasz jej serce i ona cię uratuje. Skoro ją poznasz jako matkę, to trzeba jako matce wyznać swoje strapienia. Stąd też mówcie do niej o swoich krzyżach, radościach. Otwierajcie, moi drodzy, serca. I kiedy Matkę Bożą zauważycie, kiedy uwierzycie w jej miłość i kiedy otworzycie przed nią serca, to wtedy macie znak, że jeśli się modlicie do niej, to znaczy, że jesteście już na pierwszym etapie. Żeście ją zobaczyli, uwierzyli i otwieracie przed nią serca. Czyli ktoś z was, kto już odmawia różaniec, śpiewa pieśni ku czci Matki Bożej, do niej się modli, to mam dla ciebie radość wielką, że rozpoczyna się proces, że ci pomoże.
Bo Tyś wykonał wszystkie gesty swoje. Ale zanim Ci pomoże, mówił wczoraj święty Józef, potrzebna jest ufność, trzeba zaczekać, nie będzie to zaraz, Matka Boża zareaguje, ale musimy jej okazać swobodę w działaniu, nie możemy mieć uwag, pokazywać, jak ma robić i musimy jej zaufać, że to, cokolwiek nam, co nam da, że to jest jej matczyna dobroć. Czy to będzie po naszemu, czy nie po naszemu, po naszej woli, czy po naszym chceniu. Zawsze mówimy, że to, co nas spotkało, Matka Boża czyni z wielką miłością, choćby to było nieszczęście czy kataklizm. Stąd też w naszej potocznej mowie często się mówi, że wszystko od Boga pochodzi, Bóg dał, Bóg wziął, niech imię Jego będzie błogosławione. Idę dalej za uwagami świętego Józefa. Nie tylko okazywanie i wdzięczność, okazywanie wdzięczności i przywiązania wobec łask udzielanych przez Maryję, Pannę, ale również stałe zwracanie się do niej w nabożeństwie pełnym ufności. Bo otrzymamy jakąś łaskę, święta, święty Józef mówi, że musimy być bardzo pobożni na punkcie maryjnym. Stąd też przypominam, bo na gruncie polskim istnieje kolejna herezja. Mówią, że pobożność polska jest chora, bo jest maryjna, że Matka Boża, moi drodzy, zasłania Pana Jezusa. Wszyscy, co do was tak mówią, są to heretycy, bo nauka, nauka Kościoła jest bardzo prosta. Pobożność maryjna nigdy nie jest w stanie zasłonić Pana Jezusa, bo Maria jest najlepszą drogą do Pana Jezusa. To mówili święci, to mówi nauka Kościoła. Nasi współcześni teolodzy są niedouczeni, wychowani na Gazecie Wyborczej, Tygodniku Powszechnym, na wiadomościach T V N-u. W związku z tym nie są w stanie zakodować tradycji nauki Kościoła, stąd wypowiadają różne trele morele na temat Matki Bożej. Dlatego różaniec jerychoński tygodniowy tu jest wpisany w tą naszą głęboką pobożność maryjną. Dopiero mówi Józef, bowiem miłość do Maryi przychodzi z czasem. Najpierw musi być wola miłowania. Jeżeli mi się nie chce, będę odmawiał różaniec, to się będzie mi chciało. O, to za proste. Ty musisz łamać siebie, żeby pokazać Bogu i Matce Bożej wolę umiłowania. A później przyjdzie takie zakochanie do Matki Bożej, że dzieci ją codziennie zasypią z figurką Matki Bożej.
Ja się kładę na lewą stronę, ona jest kładziona na specjalnej poduszce po, po mojej lewej ręce przy ścianie. I śpię z Matką Bożą. Wszędzie do urzędów z nią jeżdżę. Jadę za granicę samolotem. Jeszcze mnie nikt nie wygnał z samolotu, że wchodziłem z Matką Bożą. Ile błogosławieństw, ile całowań po drodze. Dzieci. Za darmo ewangelizacja. Nic nie mówię, ona wszystko mówi. Więc najpierw musi być wola miłowania. Później spragnione ludzkie serce otrzymuje miłość. Mówcie więc Maryi, że ją kochacie, choćby nie był to poryw serca. Przecież każdy obrotny chłop, jak se upatrzy kobietę, a będzie jej powtarzał, że ją kocha, kocha, no to ona to w końcu no, otworzy się też i powie, że go kocha. No to jest bardzo proste. No to jest, ile razy to zakochanie nasze przychodziło po jakimś wysiłku jednej strony. Czy to kobiety, czy to mężczyzny. A że chłopom radzę, wymówcie częściej kocham, bo kobieta jest bardziej skłonna do serca, że ją szybciej złamiecie niż oczekiwać od niej, no to ją rozkochacie, a później już to ona wyleje całe wiaderko miłości. I Matka Boża tak to robi. Święty Józef jest mężczyzna, więc mówi prosto. Mówcie więc Maryi, że ją kochacie. Choćby nie był to poryw serca, bo my wszyscy czekamy na tak zwane zakochanie, że płonę, że nie mogę przestać o niej myśleć, es em esy, dzieci, no to za tydzień to wystygnie, no i nic z tego nie ma. Tu chodzi o inne rozkochanie. Tego już później dzieci nikt nie wyrwie. Ważna jest wola miłości i szczere oddanie. Pamiętajcie o jej świętach, aby przygotować się dla niej w tych dniach, dla niej małe upominki. Dlatego tu przypominam, patrzę na nasz kalendarz, moi drodzy, na dawniej, na święta Matki Bożej, Polacy w każdą wigilię, czyli dzień przed, pościli. Żeby was pocieszyć, że was ćwiczę, bo dwa tysiące rok piętnasty to jest ćwiczenie w poście, dwudziesty drugi to jest czwartek, to będzie nasz upominek przed jej świętami zaślubiny Najświętszej Maryi Panny. To, co było w Jerozolimie, kiedy Józefowi magnolia, suchy patyk zakwitł i arcykapłani jemu dali Matkę Bożą. Było czterdziestu nokturientów, którzy chcieli pojąć Matkę Bożą za żonę. Dostał tylko Józef. Więc w święta maryjne proszę pamiętać o upominkach dla Matki Bożej, a naszym głównym upominkiem dla niej, bo to jest jej prośba w Międżugorje, w naszym orędzie Matka Boża mówi, środa i piątek o chlebie i wodzie. Macie Reguła mariańska, Matka Boża podyktowała jedenaście punktów. Jak jeść, jak spać, jak pracować, jak odpoczywać, jak zbudować domek nazaretański. W pierwszym, tam chyba nie w pierwszym, tylko w drugim punkcie macie, w trzecim o poście. Drodzy Państwo, regułę czytamy i wtedy wszystko dokładnie jest tam, moi drodzy, opowiedziane. Post to jest reguła czwarta. Matka Boża zaprasza nas na śniadanie, obowiązkowo przygotowana ciepła woda, dwie kromki chleba, nie macie bólu, cały dzień jak rano to zjecie. I to są nasze prezenty dla Matki Bożej, bo poprzez post Matka Boża chce uratować wielu grzeszników na świecie. Przypominam, córka pani Helusi jest w szkole, gdzie w klasie nikt do kościoła nie chodzi i z całej szkoły nikt z młodzieży do kościoła nie chodzi na Śląsku. Wszyscy się tak zadeklarowali. Katechetka, która tam uczy, to ma jedną wielką męczarnię. Ma jedno wielkie piekło, żeby trafić do tych ludzi. Dlatego dzisiejszy post my tu na pustelni ślemy do pani katechetki, tam na Śląsku, aby jej pomóc w walce przez Matkę Bożą w pozyskaniu młodzieży naszej dla Boga. Czyli święty Józef mówi o woli miłości. Wolą miłości jest między innymi post przed jej świętami. W tym roku mamy raz w miesiącu na główne święto Matki Bożej, moi drodzy, post. Wola miłości, masz kapliczkę przydrożną blisko domu, przyniesiesz kwiaty, wyplewisz, jest to miłość do Matki Bożej. Wymalujesz świątek. Przypominam to, co Matka Boża zachęciła nas. Święty Ojciec Pio, święty Józef mówił, zbudujcie ogniska miłości w swoich domach, ku czci Matki. Duży, wielki obraz i tam gromadźcie się, módlcie się razem, odmawcie różaniec. A Matka Boża mówi, uratuję wasze mieszkania, wasze rodziny, nic się tam złego nie stanie. To są wszystko, moi drodzy, akty woli miłości, jakie możemy słać Matce Bożej. Upominki, o których mówię, to naturalnie kwiaty duchowe, modlitwy, posty. Palę dwadzieścia papierosów, Matko Boża, dzisiaj piętnaście. Choć mnie rozrywało, pięć nie palę dla Ciebie. Jest to, jest to post, jest to pokuta, jest to kwiatek duchowy. Drobne akty miłości. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, kocham Was. Taki akt strzelisty, nie powiecie, już jest trzysta dni odpustu, już jest to akt miłości do Matki Bożej.
Ktoś lubi jakieś pieśń ku czci Matki Bożej. Uwielbiam, już od rana śpiewana, ostatnio ten hymn, co was uczyłem. O Maryjo, mnie bez Ciebie wszędzie źle. Dzieci, jakżem znalazł tą pieśń, jakżem wyklepał tą melodię, to ja pół dnia śpiewałem. To w mieszkaniu sąsiedzi już uszy zamykali, bo nie mogli wytrzymać ze mną. Tak, z taką radością tę pieśń Matce Bożej śpiewałem. Naturalnie podarki materialne również będą przyjęte. Jednak jeśli nie ofiarujecie mi kwiatów duchowych, na nic się zdadzą kwiaty wyrażone poprzez wasz wygląd i zapach. Stąd też dziękuję zawsze na różaniec, teraz wiem, bo mamy duże gwiazd betlejemskich, ale się znajdują ofiarodawcy, którzy kosztują trzysta złotych i my tu na tydzień kupujemy pięćdziesiąt trzy białe róże. To są te zdrowaśki, Maryjo, które tworzą jeden różaniec Matce Bożej. I Matka Boża też chce takich upominków, ale ofiarodawca nie może zapomnieć, że Matce Bożej ofiaruje też kwiaty duchowe. I tu chcę podziękować, bo dla uczczenia Pana Jezusa i Matki Bożej w zeszłym roku na kwiaty wydaliśmy dwadzieścia tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt złotych. Darczyńcy złożyli sześć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt, a nasza pani Ania, która tu na pustyni mieszka, ze swojej sakwy złożyła trzynaście tysięcy osiemset. W tym roku już jest troszkę lepiej, bo jest jedna trzecia ofiarodawców, ale i pani Ania skubnęła wydatki więcej, bo w zeszłym roku było piętnaście tysięcy, a w tym roku już jest dwadzieścia. Więc kobiety, ustalmy budżet na górna granica, bo jak później pani Ania mi umrze, no to skąd ja wezmę dwadzieścia tysięcy na kwiaty, dzieci? Więc tak uczę was od razu, kobiety, aby hamulec troszkę był, nie się pani nie obrazi. A jak tak pomyślałem, przecież my już od październik, listopad, grudzień nie kupujemy kwiatków, bo żem nagonił was, więc trzy miesiące, no to jak, to, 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 to będzie na drugi rok budżet trzydzieści tysięcy. Więc przypominam, próbuję oszczędzać, a tu się okazuje, że budżet rośnie, choć trzy miesiące są super oszczędne w kwiaty z naszej strony. Ale ofiarodawcom dziękuję, nie mam tu do pani ani żalu, tylko musi pomyśleć, jakby po swojej śmierci się ma opiekować z nieba kwiatkami i ma mi ofiarę przyganie. To wtedy się zgadzam, że wtedy szalejcie z kwiatami przy boku, przy Matce Bożej Panu Jezusie, bo Bóg tego też oczekuje, ale przypominam, że te zewnętrzne podarki Bóg przyjmie, Matka Boża przyjmie, jednak jeśli nie ofiarujecie kwiatów duchowych, na nic się zdadzą kwiaty wyrażone przez wygląd i zapach. Święty Józef mówi, Maryja chce przede wszystkim owoców ducha. Nie myślcie, że oczekuje, że, oczek, że oczekuje nie wiadomo czego, aby jej święta przepędzać na surowych postach i pokutach. dwudziesty trzeci będzie jej święto, jest piątek, my o chlebie wodzie, ale jest święto maryjne, to my będziemy normalnie jedli te, tego dnia, tylko jest piątek, nie będziemy jedli mięsa, to jest jasne, żebyśmy znowu nie poszli w szaleństwo. A dzieci, Matka Boża jest nieprawdopodobnie skuteczna. Niczego nie zdradzam, ale wielu chłopów mnie zna ze spowiedzi. Jak ktoś ma problem z przeklinaniem, jemu daje szybko lekarstwo. Ile dzisiaj klął? Sto dni. Sto razy w ciągu dnia. Nie ma problemu, nic się nie stało. Wieczór przed spaniem odmówisz sto Zdrowaś Maryjo. Ha! Szybko następują uzdrowienia dzieci. Się mam takie sposoby przed Matkę Bożą na różne dziedziny, że dzieci błysk. Jeśli na nikogo nie denerwuje w konfesjonale, ma obrażasz Matkę Bożą kol? Tak, no to od dzisiaj przed snem rachunek sumienia, kartecka. No i dzieci, to nic w górę nie rośnie, idzie szybko w dół. Jak se odmówisz raz dwieście, zdrowaś Mario, drugi raz sto, to, to na drugi dzień nie ma szans, aby cię goniło do łaciny tak szybko. Więc tu podpowiadam, ile cudów Matka Boża już, już działa. A jak był taki ksiądz Stolarczyk w Zakopanem, jak budował kościół, no to jak górale nabroili, to otrzymywał dwa wozy kamienia. To się chłopy wstydziły, to to koniami nocą wozili. Przywozili proboszczowi kamień na budowę kościoła. A ja sobie myślę, piętnaście róż dla Matki Bożej na przykład. O, także spodziewajcie różnych spotkań ze mną przy miłosiernym Bogu, że Matka Boża też poczuła wasze powroty i nawrócenia. Święta pozostają świętami, a upominki trzeba zawsze przygotować wcześniej, a więc przed oczekiwaniem dniem, dniem świątecznym. Pomyślcie o tym. Zapewniam was, jeśli zaczniecie regularnie przynosić Maryi kwiaty duchowe, sami również zostaniecie obdarowani. Jednak wasze podarki są małe, a podarki waszej matki są ogromne. Teraz jednak nie możecie ich dojrzeć tak, aby docenić ich miarę. Pewnego dnia to nastąpi i będziecie zawiedzeni, jak wielkich cudów, zadziwieni, jak wielkich cudów dokonała Matka Boża w waszym życiu. Przypominając o wolitywności miłości waszej, zachęcam was do zmiany imienia. Mam już dowód, paszport, teraz załatwiam prawo jazdy, bo ku czci Matki Bożej dołożyłem sobie do imienia Piotr Maria.
Jestem w urzędzie w Makowie, zaszokowani. Ale jaka przyczyna, proszę księdza? Dali papier, napisałem, bo bardzo kocham Matkę Bożą i ku jej czci chcę nosić drugie imię. Panie Edku, wystarczyło. Byli zaszokowani. I, i od dziś mam imię Piotr Maria Natanek. Więc wszystkim życzę tego szaleństwa, tylko zaznaczam, troszkę jest opłat, bo trzeba paszport zrobić nowy, dowód dają za darmo, oczekiwania, ale do miesiąca przy sprawności urzędów okaże się, że nasza Matka Boża będzie czczona przez kolejnych szaleńców, którzy ku jej czci, jak nasi ojcowie, będą dodawali imię. Stąd też przypominam, jeśli w jakiejś rodzinie dziewuszka przyjdzie pierwsza na świat, to niech ma cześć. Na cześć Maryi imię. Chłopiec na cześć świętego Józefa. Więc może być dziewczynka Maria Józefa, a Józef może mieć Józef Maria imię. Więc podpowiadam, ku jej czci budujcie armaty powstańcze, bo to jest wasza wola, wola miłości. osiemdziesiąt już w ramach naszej akcji powstało figur i kapliczek Matki Bożej na ziemi polskiej i po świecie, wybudowanych przez ręce Polaków. To, moi drodzy, dzisiaj tyle o miłości do Matki Bożej. Jutro będę to kontynuował dalej, co nam święty Józef zaleca, abyśmy się bez reszty zakochali i to na umór w Matce Bożej. Amen.
Bóg zapłać.